Przyjeżdżamy, staramy się co roku przyjechać. Generalnie odkąd w sumie odkąd jest. No, ja przyjeżdżam, jak już się praktycznie zaczął, gdzieś tam dwa tysiące trzynasty, czternasty i co roku, jak jest możliwość, to przyjeżdżam. Miasto same sobie spoko, jest strasznie dużo ciekawych osób, jest dużo rzeczy tutaj do robienia, więc przyjeżdżamy tu jak tylko możemy, nie? Kiedy możemy.
Cztery razy byłem wcześniej, no ale ostatni raz w dwa tysiące szesnastym roku. Generalnie klimacik bardzo fajny, taki sam jak zazwyczaj, nie? Zagrać w coś, e, odwiedzić różne stoiska, tam dostać nawet coś idzie, nie? W Katowicach dużo eventów organizowanych, często jakieś rzeczy albo tu na Spodku, albo na rynku bezpośrednio. Myślę fajnie.
Jestem na drugim I E M-ie, byłem w dwudziestym trzecim roku, no to jest dwudziesty piąty. Ja mogę tak powiedzieć, że Spodek to jest chyba jedna z najlepszych scen w całym świecie. Naprawdę. To jest taka, nie wiem, atmosfera, naprawdę. No to ludzie, emocje te wszystkie, to komunikacja, no naprawdę. Jest wszystko git, to jest bardzo dużo ludzi i wszyscy są razem. Bardzo dobre miasto, kocham jego już i myślę, że tu chciałbym zostać na długo.
Dość często tutaj bywam. Co roku od czterech albo pięciu lat. Expo zawsze jest wspaniałą częścią, dla mnie nawet lepszą niż sam turniej Counter-Strike'a. Spotkać wielu wspaniałych ludzi, zrobić sobie zdjęcia, wygrać drobne fanty. Muszę tutaj obrócić, to są moi koledzy, których dzisiaj poznałem. Właśnie planujemy drobny filmik, bawimy się super. W Katowicach najbardziej podoba mi się to, jak dobrze są skomunikowane. Komunikacja miejska rzadko się spóźnia, często, gęsto, wszędzie da się dojechać w bardzo rozsądnym czasie i wielkim plusem są rowery. Oprócz imprez takich jak I E M mamy na przykład Game Music Concert, gdzie odgrywana jest muzyka z gier w stylu orkiestralnym i wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi grać w gry, nie tylko ze względu na sam fakt grania, gameplay, ale także na sztukę, która temu towarzyszy, zwłaszcza muzykę, powinien coś takiego odwiedzić.
No, emocje niezapomniane. Myślę, że nikt z naszej trójki nie zapomni tego wydarzenia. No i niesam-, niesam-, na niesamowitym wydarzeniu mieliśmy okazję się pojawić, grać. No i było bardzo fajnie.
Kolejny I E M, trzynasty, pomalutku dobiega końca. Trwają rozgrywki finałowe na scenie głównej, czyli w Spodku. Mam nadzieję, że, em, zwycięży najlepsza drużyna. E, dwie rywalizują między sobą. E, I oczywiście zapraszam na kolejne edycje, kolejne różne wydarzenia, em, e-gamingowe w naszym mieście, a mam nadzieję, że ich będzie coraz to więcej.